Trzy, dwa, jeden.
Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Zapraszam. Witam na pomeczowej konferencji prasowej meczu trzydziestej kolejki Orlen Basket Ligi Anwil Włocławek, P G Start Lublin, zwycięstwo gości osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa. I to spotkanie na gorąco skomentują trener pan Wojciech Kamiński oraz zawodnik Tyran Delatibudier. Zaczniemy od zawodnika oczywiście. Ty, please share with us your post-game comment.
Uh, I'm just happy we won the game, and we had a rough start of the season, but we fight back, and throughout the game, we were resi- resilient, and we fight and we win the game. We finished third. I'm happy of the season we had.
Jestem bardzo szczęśliwy. Wygraliśmy to spotkanie, ale wygraliśmy też tak naprawdę cały sezon. Zaczęliśmy go, było, zaczęliśmy sezon ciężko, ale później mm, stawiliśmy odpowiedni opór wszelkim przeciwnikom i graliśmy naprawdę nieźle. Wróciliśmy do dobrego rytmu, przez cały sezon prezentowaliśmy się nieźle, tak samo w dzisiejszym spotkaniu też mieliśmy straty, dogoniliśmy rywala i wygraliśmy w końcówce. Jestem, jesteśmy trzeci w tabeli, jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. Czy mamy pytania do zawodnika? Okay, thank you. That's all. Thank you so much. I trener pan Wojciech Kamiński, trenerze, oddaję głos i gratulacje.
Dziękuję bardzo. Chciałem pogratulować też swoim zawodnikom wiary i walki, bo przy minus szesnaście myślę, że już wszyscy myśleli, że jest po meczu, natomiast my wróciliśmy do tego meczu i wygraliśmy. Dziękuję, dziękuję trenerowi Ernakowi i zawodnikom Anwilu za, za rywalizację, dziękuję kibicom za, za doping i stworzenie fajnego widowiska. Tak jak tutaj powiedział, dla nas jest to ogromny sukces, cieszymy się bardzo. Myślę, że i przed sezonem nikt nie stawiał nas w roli żadnych faworytów. Też duże kłopoty, jeżeli chodzi o, o kontuzję, więc tym bardziej cieszymy się, że udało się sezon zakończyć na, na trzecim miejscu. Natomiast wiemy, że teraz najważniejsza część sezonu, czyli play, play-offy, i musimy być gotowi do, do walki, bo tutaj nikt nie będzie odpuszczał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań. Marku, proszę bardzo.
Tak, Marek Szumski, portal W L C. Przede wszystkim gratulacje, trenerze, za ten sukces, bo faktycznie wielu można było słuchać w wywiadach, że cel był play-off i osiągnięty ten cel został, więc może by trener trochę dodał, czy faktycznie dziewiętnaście jedenaście bilans to tak jakby ocenił?
To jest coś niesamowitego. <laughs> Szczerze mówiąc, e, ja chyba nawet nie wierzyłem przed sezonem, że jesteśmy w stanie e, taki rezultat na koniec sezonu osiągnąć. Szczególnie po tym początku, gdzie zaczęliśmy e, zwycięstwem w Toruniu, później trzy kolejne porażki, czyli na, w pierwszych czterech meczach wygraliśmy jeden. A wypadł nam C J Harry, e, e, C J Williams, I, i kłopoty zdrowotne później w drugiej części sezonu, kontuzja Manu Lecomte na meczu reprezentacji Belgii, w trybie awaryjnym ściągnięty Tevin Brown, który okazał się strzałem dziesiątkę, Tevin z nami zostaje, natomiast wypada nam Kuba Karolak. Koniec sezonu w lutym, więc dalej musimy sobie radzić z tymi kłopotami, więc duże słowo uznania dla, dla, dla zawodników i dla całej organizacji, bo, bo no to też, żeby, żeby te zmiany porobić, żeby wzmocnić ten zespół, e, potrzebne były pieniążki, natomiast też trzeba pochwalić e, e, tych zawodników, którzy grali, że wierzyli w do końca, e, że, że jesteśmy w stanie wygrywać, bo tak jak chyba powiedziałem na początku sezonu, mało kto z obserwatorów w to wierzył, a tak jak też wspomniałem, <laughs> myślę, że przed sezonem, jakby ktoś powiedział mi, że będziemy mieli bilans dziewiętnaście jedenaście, to też bym się tak delikatnie uśmiechnął.
Dziękuję. Michał?
Michał Nagel, Radio Basket. Trenerze, chciałem zapytać pana o co było dla pana największym wyzwaniem, obejmując zespół z Lublina?
Ciężko tak od razu powiedzieć, natomiast e, hmm, największe wyzwanie. Ja myślę, że byłem w wielu sytuacjach życiowych, gdzie trzeba było sobie radzić w trudniejszych sytuacjach, jaką mamy w Lublinie, bo klub jest stabilny, wypłacalny, pomimo tego, że my w momencie budowania składu, może to była taka kluczowa, gdzieś tam w lipcu po, po zakontraktowaniu Taja dowiedzieliśmy się, że, że odchodzi od nas sponsor tytularny, to jak gdyby zmniejszyło nasz budżet i to było chyba takie kluczowe, żeby sobie poradzić, żeby w tych niedużych pieniądzach, które nam zostały, znaleźć zawodników, którzy dadzą nam odpowiednią jakość. Stąd troszkę ryzykownych ruchów. Manu Lecomte po kontuzji zerwanego Achillesa, ale wiedzieliśmy, że to jest świetny gracz, trzeba było go doprowadzić do stanu takiego, jak, jak dzisiaj widzieliśmy. Trochę zawodników po przejściach, mniej znanych, natomiast z dużym potencjałem i, i cieszymy się, że to wszystko zadziałało.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania do trenera Kamińskiego? Bardzo proszę bardzo.
No, jeszcze, jeszcze. Jak trener ocenia swoje szanse w ćwierćfinale? Bo tu widzimy, że jeszcze, jeszcze kolejka trwa, no ale chyba wszystko wskazuje na to, że to, że to będzie Górnik.
Trzy razy przegraliśmy w tym sezonie z Górnikiem. E, natomiast Ja naprawdę jestem wdzięczny zawodnikom, dziękuję Bogu, że, że jesteśmy w play-offie, bo wykonaliśmy kawał dobrej roboty i teraz ktokolwiek to nie będzie, wyjdziemy, będziemy skoncentrowani, będziemy się bili, bo to jest chyba najważniejsze, żeby na koniec dnia móc stanąć przed lustrem, powiedzieć, zrobiłem wszystko. Jeżeli wygramy, oczywiście jest to sukces, jeżeli zro-, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, a przegramy, a, a to też myślę, że nie będzie powodu, powodu do wstydu.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytanie do trenera? Pytań nie ma. Trenerze, gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Być może do zobaczenia.
Dziękuję. Mam nadzieję.
Dobry wieczór, witam na drugiej części pomeczowej konferencji. Przypomnę wynik osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy, Anwil Włocławek osiemdziesiąt dwa, P G Start Lublin osiemdziesiąt trzy. Zwycięstwo gości. Razem z nami są trener pan Selçuk Ernak i zawodnik Bartosz Łazarski. Zaczniemy od zawodnika. Bartku, poproszę Ciebie o komentarz po tym meczu do mikrofonu.
Dobry wieczór wszystkim. Przede wszystkim bardzo zależało nam na zwycięstwie w tym meczu. W ostatnim meczu w sezonie regularnym, w szczególności przed, przed własną publicznością. Niestety nie udało się to. W końcówce drużyna z Lublina dogoni, dogoniła nas po naszych błędach. Tacy zawodnicy jak Lacombe czy Latibeaudiere zdobywali łatwo punkty. Nie, zre-, nie zrealizowaliśmy naszego założenia, jakim było powstrzymanie drużyny Lublina poniżej osiemdziesięciu punktów. I myślę, że to jest wielka nauczka dla nas przed, przed playoffami i, i przygotowujemy się teraz do pierwszego meczu playoffów, aby poprawić to i żeby więcej nie zawalić tak sprawy.
Dziękuję, Bartku. Marku, proszę bardzo.
Tak, Marek Szumski, portal W L C. Bartek, e, chciałem zapytać, jak oceniasz swój sezon, swoją postawę w tym sezonie i rolę w zespole? Czy jesteś z tego zadowolony i w porównaniu z tamtym szczególnie sezonem, liczba minut i w ogóle rolą w zespole?
Na pewno w tym sezonie dostałem b-, bardzo dużo zaufania od trenera, dużo więcej minut, tak jak pan powiedział zresztą. Z mojej roli jestem bardzo zadowolony. Zdaję sobie z tego sprawę, że na treningach muszę bardzo ciężko pracować i wykorzystywać swoje szanse na boisku, jeżeli tych minut chciałbym dostawać więcej. Niestety nie w każdym meczu, tak jak widać, to się udaje i na pewno to jest wszystko do przeanalizowania, do zapomnienia i dalej trzeba wracać do ciężkiej pracy. I chyba tyle. Dziękuję.
Dziękuję, Bartku. Więcej pytań nie widzę. Dziękuję za udział w konferencji. Proszę udać się do szatni.
I trener Selçuk Ernak, coach, your comment, please.
Uh, first of all, everybody in our organization uh, deserves a congratulation for this twenty-four win season and finishing on the first spot, the regular part. Of course, again, everybody in the organization needs to be ready for the playoff. That's a different level of battle. Uh, also, another congratulations to Start Lublin team. They are very well coached, well trained uh, team which really finished high in the league with consistency. Uh, with all my heart, I wanna say congratulations to Start Lublin and wish them good luck. Uh, and of course, next target, playoff first round.
Chciałbym zacząć od gratulacji dla wszystkich w naszej organizacji za ten sezon dwudziestu czterech zwycięstw i finiszowanie na pierwszym miejscu rundy zasadniczej. To jest wielka sprawa i wszyscy się do tego przyczynili. Gratuluję wszystkim. Oczywiście także wszyscy musimy być gotowi na play-offy, bo to jest zupełnie inny poziom, zupełnie inne, inne granie. Chciałbym również pogratulować oczywiście drużynie z Lublina, drużynie bardzo dobrze prowadzonej, bardzo dobrze trenowanej przez e, szkoleniowców, e, drużynie, która mm, zasłużyła na to bardzo wysokie miejsce w tabeli, drużynie, która jest bardzo spójna, bardzo konsekwentnie grająca i życzę im z całego swojego serca wszystkiego dobrego w play-offie. Następny cel dla nas to oczywiście właśnie play-offy, do tego się za chwilę będziemy przygotowywać. Marku, proszę bardzo.
Tak, Marek Szulski, portal W L C. Trenerze, e, co się dzisiaj wydarzyło, że zabrakło tej koncentracji w końcówce? Bo jak już pierwsze miejsce sobie zapewniliście, to ta koncentracja była, zarówno w Szczecinie, jak i w Dąbro-, z Dąbrową ostatnio. A dzisiaj co się stało i czy to nie jest jakaś czerwona lampka przed playoffami?
So, coach, is it a, a red light? What happened in the last part of the of the game? Uh, according to the journalists, maybe it is some kind of situation with a lack of concentration in this crucial moment. However, it is quite complicated because playing in uh, Szczecin, playing against Dąbrowa Górnicza when the first spot was also secured, secured before, uh, there weren't really problems with this uh, lack of concentration. Also through this uh, game today, the majority of the game also as well, there are any problems like this? What happened in the crucial moment?
Yeah, I, I agree. Uh, first of all, it's not easy to keep the same concentration after securing the first spot three games before the end. And we, we really forced our players to play as serious as they can and as physical as they can. And also against Szczecin and Dąbrowa Górnicza, we did it some parts of the game and some parts was not good enough. Today it was also like that. I think, uh, not a red light, but a beautiful warning for us, because uh, on this level, We can tell it easily, Start Lublin is one of the top teams in the league. You have, uh, this much up and downs, especially at the end of the game, they will punish you immediately. So that's a very big lesson for us before the playoff. I hope we be smart enough to use that lesson for our advantage.
Oczywistym jest, że nie jest e, łatwo utrzymywać koncentrację przez ten cały, cały czas, kiedy, mm, kiedy wygrywa się rundę zasadniczą właściwie trzy mecze przed zakończeniem tejże rundy. Bardzo mocno, mm, w cudzysłowie, zmuszaliśmy naszych koszykarzy do tego, żeby traktowali tę ostatnią fazę mm, jak najbardziej poważnie, żeby grali też jak najbardziej serio, jeśli chodzi o fizyczność, żeby cały czas poświęcali swoje, swoje ciało. Natomiast to też nie jest tak, że przeciwko Szczecinowi czy M K S-owi, czyli meczach przez pana tutaj wymienionych, graliśmy cały czas dobrze. Też były fragmenty, które nam się nie podobały, w których nie graliśmy tak, jak my byśmy oczekiwali od naszych e, zawodników. Nie jest to dla nas czerwona lampka, nie jest to dla nas jakieś czerwone światło, ale jest to piękne ostrzeżenie dla tego, co się może wydarzyć, jeśli, jeśli nie będziemy w pełni skoncentrowani od pierwszej do ostatniej minuty. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, że graliśmy dzisiaj przeciwko drużynie z Lublina, a więc drużynie z topu mm, tabeli, drużynie, która ukarze cię ma, natychmiast e, w, w sytuacji, w której ty będziesz grał up and down, czyli będzie, będzie się ta forma, dyspozycja wahała. Mam nadzieję, że potraktujemy tę lekcję serio. Mam nadzieję, że to będzie dla nas lekcja, którą będziemy mogli użyć mądrze w playoffie, aby wyciągnąć um, pozytywne wnioski. Marku, proszę.
E, Chciałem się zapytać o sytuację kadrowo-zdrowotną na play-offy. Czy wszyscy już będą gotowi do gry, lub szczególnie Luke Nelson, czy Kamil Łączyński się zagrał, wi- widzieliśmy, ale jak to po prostu wygląda?
So the current situation, mm, considering this, all of this health, minor, bigger problems, what is the current situation for the upcoming playoffs right now?
Yeah, uh, because you all witnessed Kamil and P J had some ankle issues, but, uh, they practiced also, uh, before the game. So that's something in common we can have every day. Uh, we cannot call that injury. The only thing we had, uh, after the Śląsk game, the, uh, hit and the injury of Nelson's shoulder. Uh, we got a P R P injection, and this is the s-, eighth day. And I think normally in ten days, uh, you can be okay and you can play. In fact, our plan was to be able to play him today, uh, but he was not hundred percent, uh, with his movements. So, uh, we passed on today, and from tomorrow, uh, we'll see how fast we can bring him back.
Ten day should be okay? Ten?
After the injection, this is the eight days, yeah.
Okay, ten day should be okay, but it's eight days.
Yes.
Tak jak e, wszyscy widzieliście, ostatnio mieliśmy problemy, mm, czy też problemy właściwie mieli nasi zawodnicy, Kamil i P J mieli problemy z kostką, mm, ale trenowali normalnie przed tym spotkaniem, w związku, w związku z tym mogłem wystawić ich, e, wystawić ich do gry. Nie jest to coś, co nazwalibyśmy w ich przypadku kontuzją, kontuzjami. Natomiast oczywiście sytuacja jest troszkę bardziej, mm, troszkę inna, jeżeli chodzi o Luka Nelsona. Wszyscy pamiętamy, że został uderzony na meczu mm, ze Śląskiem Wrocław. E, Przyjął już odpowiedni, e, odpowiednie leczenie, odpowiedni zastrzyk. E, Dochodzenie do siebie po tym zastrzyku mm, trwa około mniej więcej dziesięciu dni, to jest ósmy dzień. Jasne, naszym założeniem było to, żeby wystawić go dzisiaj do gry, o czym mówiłem na ostatniej konferencji prasowej, że miałem nadzieję, że to się wydarzy, natomiast okazało się, że ta rucho-, ruchomość tego, tego barku, tego ramienia nie jest jeszcze pełna mm, i te plany musiały ulec zmianie. W związku z tym liczymy, że od jutra będziemy mogli Luka wstawiać w trening i wówczas będzie gotowy na play-off. Michał?
Michał Nader, Radio Basket coach. I, I want to ask you about situation when we know we have to wait one week before the first game of playoff, uh, and because we are gonna find out our opponent on Monday, so two days before the ga- first game, uh, does it make more uh, difficulties uh, to for preparation to the our opponent?
Yeah, because we played against all of these teams who are gonna join, join the players, we, we have a preparation already. Uh, after the first game, first day, uh, we'll see which two teams are out, and that will reduce to two teams. And, uh, of course, b-, before that, we'll continue with the preparation for all the four teams. Then we'll cut the two who gonna, uh, be out.
Yeah.
I mean, one on the seventh spot, the other one out of the play-ins, and we'll concentrate f-, for these two teams.
Yes.
And, uh, at the beginning, of course, of the week, uh, we'll try to make some additions offensively and defensively. We saved it for the playoffs. Uh, so we'll work on our stuff, and then the last two, three days will be for the opponent.
Thank you.
You're welcome.
Pytanie o to, czy faza play-in, która, która trw-, będzie trwać w najbliższym czasie przez kilka dni i Anwil Włocławek pozna swojego przeciwnika dopiero w poniedziałek, wpływa jakoś w sposób komplikujący plany drużynie Selçuka Ernaka. E, graliśmy ze wszystkimi już drużynami, z którymi możemy spotkać się w pierwszej, pierwszej rundzie play-offu, więc można powiedzieć, że te przygotowania już na pewnym etapie zaczęliśmy. Mm, jasne, po pierwszym dniu dwie drużyny, dwie drużyny zostaną wyeliminowane z tej, z tej drabinki, mm, więc to z-, zredukuje potencjalnych rywali do kolejnych dwóch drużyn. Wiadomo, pier- szybko dowiemy się, kto zajmuje siódme miejsce i już na pewno się z tą drużyną nie, nie spotkamy, kto wypada też z, z play, z play-inów. W związku z tym mm, to, to ulegnie zmianie, lada moment ulegnie zmianie. Z, tej, z tego grona cztero, czterozespołowego zostaną dwie drużyny. My dostosujemy swój plan działania. Na początku tego czasu, który teraz mamy, skupimy się przede wszystkim na sobie, skupimy się na pewnego rodzaju mm, zmianach w taktycznych, jakichś takich e, niuansach, mm, zarówno w naszej obronie, jak i w ataku, które mm, specjalnie przygotowywaliśmy na, na play-offy i będziemy teraz je wdrażać. Natomiast ostatnie dwa trzy dni rzeczywiście już skupimy się bardzo mocno na, na tym przeciwniku, który, którego nam los ześle. Mamy jeszcze jakieś pytania? Pytań brak. Dziękuję bardzo. Coach.
Thank you.
Thank you.